Hej, hej, ja jestem Carmela i witam Was w ósmym odcinku z serii The Sims cztery Studenciara. Vivi wraca z kawki. Poszła sobie na kawkę z Lizzie, bo Charles był zajęty. No i wydało się kilka niefajnych rzeczy. Wypłynęło trochę brudów, e, tak nieładnie mówiąc brudów, o Charlesie i Vivi nie jest do końca zadowolona z tego, e, co się dowiedziała i nawet nie chce jej się w to wierzyć, że to może być prawda, że on taki miał romans wcześniej z jakąś tam blondyną o imieniu Silver. Ona w to nie chce totalnie wierzyć, że, e, że może, może on lubi studentki, może on właśnie gustuje w takich młodszych dziewczynach, w końcu ona też jest od niego sporo młodsza i może jego mm, intencje względem niej nie są do końca szczere, może po prostu właśnie on ma tak, że wykorzystuje inne młodsze studentki, które łapią się gdzieś na jego urok osobisty. No i tak przynajmniej przedstawia to Lizzie. Vivi nie chce w to wierzyć, że tak jest, więc mm, nie wiem, będzie pewnie tutaj musiała e, zostać przeprowadzona jakaś konfrontacja między Vivi a Charlesem. Dajcie znać, co o tej sytuacji sądzicie. Czy uważacie, że tak jak Lizzie właśnie, że Charles jest fałszywy i nie ma dobrych zamiarów w stosunku do Vivien, chce ją wykorzystać? Czy może tak jak Vivien nie wierzycie w te, mm, w te zarzuty i w tę historię i w sumie łatwo jest o kimś puścić plotkę i jak już taka plotka pójdzie, to no ciężko jest się pozbyć łatki, którą ludzie nam przypinają. Często tak jest, że ktoś coś przekręci, ktoś coś usłyszy i później taka plotka właśnie idzie w świat i ciągnie się za człowiekiem latami, więc niekoniecznie to musi być prawdą. Także jestem właśnie ciekawa, jak wy uważacie, czy myślicie tak jak Vivi, że to jest tylko plotka, ploteczka, plotunia i na pewno nie jest to prawda, na pewno on nie robi tak z każdą jedną studentką, która mu się spodoba i która, której on się również spodoba, czy może właśnie on tak ma, czy uważacie, że właśnie on tak ma, że wykorzystuje mm, młodsze, atrakcyjne dziewczyny. Jestem bardzo, bardzo właśnie ciekawa, co wy o tym myślicie. No i dobra, Vivi sobie tutaj wraca z tej kawki. W ogóle to wam nie powiedziałam, nie wspomniałam wam o tym budynku nic, bo to jest budynek, w którym działa się akcja i mm, ja już go wam wrzucałam też na relację na Instagrama i jeżeli jeszcze nie jesteście na Instagramie, to was zapraszam, bo linki macie w opisie, Instagram, drugi kanał, Discord, wszystko macie w opisie, tam was też serdecznie zapraszam. I to jest też budynek, to jest jeden z budynków tutaj tego uniwersytetu, w którym e, mieszka obecnie Charles. On mieszka tutaj na samej górze, ma mieszkanie dwupoziomowe. Ja wam ten budynek pokażę, jak będzie w pełni skończony. E, no powiedzmy, że tam jeszcze mi kilka pomieszczeń zostało, żeby wykończyć ten budynek, ale ta akcja dzisiejszej scenki też się działa w tym budynku, bo tutaj mamy kawiarenkę, będziemy mieć różne klasy i na mm, dwóch ostatnich piętrach będą mieszkania dla wykładowców, więc właśnie on tutaj też zamieszkuje, nasz profesorek. E, I tak, i ten budynek sobie zbudowałam, sama buduję go sobie, wykańczam, ale no mówię, jeszcze nie jest skończony, więc na razie go Wam nie pokazuję tak dokładnie, a pokażę go Wam jak, mm, jak już będzie gotowy. I też mi możecie dać znać, czy chcecie, żebym go wrzuciła do galerii. Do galerii jeszcze nie wrzuciłam akademika, ale myślę, że to się wkrótce wydarzy, muszę nagrać o nim film. E, I dobra, kochani, zaczynamy rozgrywkę, bo dzisiaj mamy wtorek. Vivi jutro będzie szła na zajęcia i ja z wami na te zajęcia chcę pójść. Tak, Vivienka, chodź na górę już tutaj do tego, do swojego toileta, bo ty się musisz, kochana, załatwić. O, jaki tutaj tłok, no proszę. A czemu tutaj ktoś ćwiczy mi pompki w toalecie? Halo, ojej, jaka brudna ta toaleta. Dobra, ktoś powinien w ogóle posprzątać. I mamy jakąś pracę domową też do odrobienia, więc zaraz troszkę Vivi poogarniamy. Ja bym chciała z nią może spędzić trochę czasu na dworze, bo ona jest bardzo spięta i w ogóle i właśnie jej się chce, więc no może trochę o nią zadbamy dzisiaj, żeby jej było trochę lepiej. Zastanawiam się, czy odrabiać tę pracę domową, bo na jutro chyba mamy odrobioną. Jutro jest środa i w środę mamy zajęcia z sekretów języka ciała. To jej się przyda w kontaktach z Charlesem. <laughs> Ale tak, tę pracę domową mamy już ukończoną i mamy jeszcze mm, pracę domową do zrobienia z Nie, nie, zrobioną mamy, sorry, rodzicielstwo też mamy zrobione. A, no i jeszcze właśnie chciałam was zapytać, żebyście, poprosić was, żebyście mi napisali, e, czy Vivi nie powinna zmienić koloru włosów, bo tak długo już mi chodzi w tym brązie, ja jakoś się tak przyzwyczaiłam, że ona często zmienia kolory włosów, więc dajcie znać, czy ona nie powinna sobie strzelić jakiegoś innego koloru. Mi się wydaje, że stęskniła się za blondem i zastanawiam się, czy znowu nie wrócić z nią do takiego ciepłego blondu, więc możecie mi napisać, czy zostawiamy ją w brązowych włosach, czy farbujemy ją z powrotem na taki blond, jaki miała na wsi. Myślę, że to by było też fajne urozmaicenie teraz zimą, by ładnie wyglądała w tych blond włoskach. Ja ją bardzo lubię w blondzie i w brązie też ją lubię, ale no w, tych blond, w tym blondzie tak się za nią trochę stęskniłam, więc może byśmy ją znowu przefarbowali. Dajcie znać, co właśnie o tym myślicie. No i dobra, Vivienna, umyłaś sobie dłonie, zacnie. E, zastanawiam się, czy ją wykąpać też, ale chyba nie, nie będę jej kąpać. Chodź, pójdziesz na dwór, trochę pobiegasz, bo ja bym chciała, żebyś pouprawiała jogging. Pracę domową masz, mm, masz odrobioną, więc chodź, później zjesz kolację, a teraz ja bym, moja panno, chciała, mogłam cię przebrać na górze, żebyś poszła pobiegać, bo ty mi się tutaj cały czas frustrujesz. Ty masz chyba cechę, jak nie cechę, styl życia masz właśnie, że lubisz mm, spędzać czas na zewnątrz i przez to wyrobiłaś to sobie na wsi i przez to ty mi się teraz ciągle frustrujesz, jak siedzisz za długo w budynku, więc tak, będziemy musieli z nią... Czy ona poszła biegać po akademiku? Nie, no nie <laughs> wierzę, naprawdę. Vivi, co ty robisz? Halo? Uprawiaj jogging. Po akademiku poszła biegać. Nie, no come on, Vivien, wyjdź z tego akademika. Ja wiem, że on duży, ale nie, no miałaś biegać na zewnątrz. O to przecież chodziło, żebyś, żebyś biegała na zewnątrz. Nie, nie, nie. No widzicie, jak ona dzisiaj nieposłuchana. Chodź tutaj do mnie. Gdzie masz to bieganie? Uprawiaj jogging, mam. Dobra, Vivienna, proszę uprawiać jogging. Jogging proszę uprawiać. Chodź, no, pobiegajmy trochę. Tylko nie po akademiku, co? Dobra, Vivi chyba, chyba załapała. Chyba będzie biegać. Mm, jaka ty jesteś kształtna od tyłu. No, sylwetkę masz ładną. Od tyłu, od przodu. No w sumie z każdej strony jesteś kształtna. <laughs> Lubię strasznie Vivi. Ale powiem wam, że to bieganie dobrze jej robi, bo właśnie wydaje mi się, że mm, jej się dużo ładniejsza sylwetka zrobiła. Ona i tak była zgrabna, ale przez to, że często z nią biegam, często, no staram się raz na jakiś czas ją tutaj wziąć na jakieś bieganie albo rower, e, to wydaje mi się, że jej się ta sylwetka jeszcze bardziej wyrobiła i to mnie bardzo, bardzo cieszy i na pewno nie tylko mnie, bo myślę, że profesorka również. Dobra, Vivi, biegaj, biegaj, ja przyspieszę trochę czas i jak ty sobie pobiegasz, jak ci się zatrybi, mm, że już nie jest, nie masz desperackiej potrzeby wyjścia na dwór. Aha, ty teraz już wracasz mi, o świetnie. Ja chciałam ci to spełnić. Styl miłośniczki świeżego powietrza. To ile ty powinnaś przebywać na tym świeżym powietrzu, żeby to ci się zatrybiło? Dobra, trudno, jest dwudziesta druga prawie, chodź, ole, olewamy to. Najwyżej będziesz niezadowolona i sfrustrowana. Proszę wziąć sobie prysznic.
Proszę się wykąpać, jutro rano zjesz śniadanie, jutro lecimy na zajęcia, już dzisiaj cię nie będę karmić. Tak, będziesz mieć dietę cud, nie jesz nic. Co prawda nie musisz chudnąć, ale nie chcę jej tak napychać przed snem. I tak będzie mi rano głodna, więc wolę, żeby rano zjadła. O, jest simeczka, którą przerabialiśmy, a myślałam, że już mi wszyscy zniknęli z tych przerabianych. Tak, ciągle. Ostatnio wam chyba na to narzekałam, że ciągle mam tutaj nowych simów. Przerobiłam połowę akademika i zniknęli. I po, po, po pierwszym semestrze właśnie mam totalnie innych simów, więc, więc tak. Kto płacze na toalecie? Halo, pani, co się stało? Zatwardzenie czy biegunka? <laughs> Ojej, dobra, przepraszam, to, to, to był suchy żart. Suchy, suchy bardzo, suchy twardy, albo suchy miękki, albo rzadki. Ojej, dobra, koniec już, <laughs> chyba mnie poniosło, ale nie chcecie wiedzieć, która jest godzina. Jest, dobra, powiem wam, powiem wam, uważajcie, uważajcie, możecie strzelać, o której nagrywam ten odcinek, możecie mi napisać w komentarzach, jak, jak strzelacie, bo godzina jest, uwaga, czwarta zero dziewięć, tak, jest czwarta zero dziewięć i ja nie wiem, jak to się stało, jak do tego doszło, ale no, mamy czwartą zero dziewięć, Vivi nam tańczy pod prysznicem e, i chyba czas, czas już ją położyć spać. Chodź, Vivienna, kto ci tu siedzi? Weź, panie, idź stąd, idź sobie, idź, zostaw komputer, a Vivi do spania, a ja widzę się z wami rano, jak Vivienna nam tutaj się obudzi z pięknego, zacnego. Gdzie ty jesteś, Vivi? Chodź tu, bo ja cię chcę ułożyć do snu, no. Ojejku, jaki syf tu w tym akademiku, kurczę, mógłby tu ktoś posprzątać? Halo, mógłby ktoś posprzątać? Dobra, Vivi, idź spać i widzimy się rano, jak Vivi wstanie. Dobra, widzę, że Vivi już jest wyspana, co prawda jest czwarta trzydzieści, prawie jak u mnie, ale ja już ją obudzę. Mm, nie masz tu za bardzo co zjeść, prawda? O tej porze musiałabyś sobie wziąć sama coś. Dobra, to wiesz co, przebierz się już w jakiś strój, może taki bardziej, bo nie chcę, żebyś mi paradowała w piżamie. E, przebierz się może w to, będziesz sobie dzisiaj w tym pomykać, stęskniłam się za tobą e, w tym stroju, wiem, że jesteś głodna, zaraz ci damy śniadanko jakieś, nie ma pana obsługującego, bo pan obsługujący obsługuje od godziny siódmej, więc musimy jej tutaj coś sami wykombinować. O, weź resztki, jest coś do jedzenia, to weź sobie resztki. Czy to jest jakiś łosoś, czy coś? Nie wiem, ale on kawkę sobie ktoś parzy o czwartej czterdzieści. Tak jest, kawka rano, dobra. Dobra, weź sobie te... Ojejku, jak machnęła tymi drzwiami, jaka wkurzona. Vivien, co się stało? Czemu taka zła jesteś? Wiemy, co się stało. Stał się pan Charles, słuchajcie, tak, stał się pan Charles. Profesorek jej tutaj zakręcił w głowie i teraz są efekty. No, ciekawa jestem, czy to będzie tak, jak twierdzi Lizzie, czy tak, jak twierdzi Vivien, że w sumie to tylko plotka. Hmm, a może to jednak nie jest plotka, może to była prawda. Jestem bardzo ciekawa właśnie, co dalej będzie z e, Vivienną i profesorkiem. Dobra, Vivi, zjadaj szybciej, bo chcę, żebyś jeszcze się... Czy ty jej, panie, zabierzesz? A nie, ty przyszedłeś zjeść razem z nią. No dobrze, jaki kulturalny gościu. Dobra, najadłaś się? Aha, Vivi, ale Vivi nie, nie, pos-, nie posprząta po sobie. No trudno, no trudno. Dobra, mm, moja droga, chodź tutaj. Kto tu idzie taki załamany?
Kto to jest? Czy to jest jakiś ten... Aha, ten Niki, a on całkiem niezły był. Ale nie mam czasu go <laughs> ostatnio przerobić. Zresztą i tak powiedziałam sobie, że już nie przerabiam żadnych simów, bo to przerabianie to nie ma sensu. Ja bym chciała, żebyś ty popracowała normalna właśnie, albo praca, ta prezentacja, żebyś nad tym posiedziała, albo żebyśmy popisały jeszcze przed zajęciami, nie stypendia, ty nie potrzebujesz, zajęcia na kursy, mm, praca semestralna, promowanie, podejmowanie decyzji, oddaj, redaguj, oddaj, wiecie co, poredagujmy jeszcze mm, tę pracę, bo widzę, że jeszcze możemy ją redagować, mm, więc fajnie byłoby nad nią trochę popracować. Co ty robisz, Vivi? Idź pracować nad pracą semestralną. Idź, idź. Idź, idź. Co mi tutaj leci? Jakaś dziwna, dzika muzyka. Wyłącz. Wyłącz, wyłącz i leć do komputerka. Popracujemy trochę nad tą pracą semestralną. Tylko pani, nie zagaduj mi pani mojej Wiwienki, dobrze? Bo ona się musi teraz skupić. O piątej trzydzieści pracuje nad pracą semestralną. Tutaj butelki jeszcze z poprzedniego mm, odcinka nam stoją, także kuszą Wiwiennę, żeby się jeszcze napiła, ale nie, o piątej nie pijemy, Vivi. O piątej przed zajęciami żadnych drinków, dobra? Po dwunastej możesz, ale o piątej no nie bardzo. Przed zajęciami. Mm, mm, mm. Musisz świecić przykładem, kochana, i musisz zaliczyć drugi semestr. Ja się zaczynam obawiać, czy ona sobie poradzi, wiecie? No, nie no, mam nadzieję, że sobie poradzi. Poprzedni miała semestr zaliczony na cztery plus, no teraz też jej staram się, żeby jakoś jej szło. Zawsze ma pracę domową odrobioną. Tam raz czy dwa mi się chyba spóźniła na zajęcia, ale mam nadzieję, że, że sobie poradzi. Kto to przyszedł? O, to jest simeczka, którą przerabiałam. E, Yumiko, Yumiko jakaś. Ładna jest. Podoba mi się ta simka, lubię ją. Nie zmieniałam jej twarzy, tylko zmieniłam jej lekko mm, stylizację, no i jakieś tam e, włoski, makijaż i od razu dużo lepsza. Vivi, jak ci idzie z tą pracą? Mogę sprawdzić tutaj jakoś. Zadania na kursy, praca semestralna. Hmm, wciśnij przycisk. Dobra, przyspieszymy jej czas. O której ty w ogóle zaczynasz te zajęcia swoje dzisiaj, co?
Oh, so Burba?
Panno?
Ninu Wabufi.
Berba, berba, tak, wiem, że berba, berba, ale musisz pisać, kochana. Jesteś na studiach i nie ma marudzenia, musisz pisać. E, zaczynasz za trzy godziny, czyli o dziewiątej trzydzieści lecisz na zajęcia. Łe, to ty masz jeszcze kupę czasu. To my zdążymy tutaj się jeszcze poznęcać nad tą twoją pracą. Więc pisz, pisz, nie marudź, tylko pisz, bo musimy ją skończyć. Właśnie, czy tutaj widać status tej pracy? Praca semestralna, wygłoś prezentację, mamy niewygłoszoną.
Darbo.
Mm, przystąp do egzaminu, praca semestralna. O, wszyscy się chyba wybierają na zajęcia, ale my jeszcze mamy trochę czasu. Vivi, pisz tą, tę pracę, pisz, pisz. Mm, redaguj, praca semestralna. Dobrze, cieszę się. Nie gadaj z tą laską, Vivi, bo ty mi nie redagujesz tej pracy. Dawaj, Wiwienka.
O, Vivien uznała, że jej praca semestralna prezentuje się już wystarczająco dobrze. Dalsza praca nad nią może ułatwić jej przyswojenie materiału, ale nie poprawi już jakości e, samego tekstu. Świetnie, dobra, więc o to mi chodziło. Więc pracę semestralną mamy ogarniętą, możemy ją chyba wysłać, prawda? Wysyłamy pracę semestralną. Praca semestralna, mm, redaguj, nie, oddaj pracę semestralną. Tak, oddaj, oddaj, oddaj i będziemy już mieli pracę semestralną z głowy. A, to też trochę zajmie czasu, żebyś mi się nie spóźniła na zajęcia. Nie, dobra, to się w miarę szybko oddaje. Mm, I o, cudnie, dobrze, to już mamy z głowy. To teraz jeszcze możemy chwilę popoprawiać i porządkować e, tę mm, prezentację semestralną. I jak to ogarniemy, to ona będzie pewnie już musiała wyruszyć na zajęcia około tak ósmej czterdzieści, żeby mi się nie spóźniła dziewczyna. Fajnie by było, jakbyśmy to sobie jeszcze też dzisiaj zrobili, ale pewnie, pewnie nie podbijemy na ten najwyższy mm, poziom, chociaż może, Vivi, przyspieszę ci trochę czas, żebyś nad tym szybciej pracowała. Egzamin końcowy odbędzie... Co? Ty już masz egzaminy końcowe? Ej, nie, Vivi. Zaczyna zajęcia za około godzinę, naprawdę? Ale że dzisiaj? W środę? Ale że jak? <laughs> Mm, ja się zastanawiam, czy to nie jest dlatego, że ja oddałam pracę semestralną? I oddać przed końcem semestru. Ej, aha, ale tutaj mam dwa dni do końca semestru. A dobra, bo może nie wszystkie egzaminy są tego samego dnia. Ja jestem lama. Nie pamiętam, jak było na tym pierwszym semestrze. Dobra, Vivi, weź już idź na, na zajęcia. Chodź, bo się spóźnisz. Vivi, na zajęcia. Już, ósma czterdzieści trzy. Proszę lecieć. O, ładny sobie y, żakiecik ubrałaś, tak? Żakiecik, żakiecik jakiś, coś takiego. Vivi, szybciej! Szybciej, marudo. Jaka niezadowolona idzie, patrzcie. No i spóźniona, oczywiście, że spóźniona. Dobra, ja bym chciała, żebyś teraz Vivi zajęcia. Vivi, Vivien. Zwiesiłaś mi się, czy co? O co chodzi? No zajęcia, dziewczyno, błagam! Idź na zajęcia. Zajęcia uniwersyteckie. Dobra, poszła. Uff, cudownie. Ja bym chciała, żebyś... <laughs> Oszukuj, nie, no dobra, pracuj normalnie, śpi na zajęciach, wyjdź wcześniej. Nie, no ja nie chcę, żeby ona mi oszukiwała. Niech pracuje normalnie, zobaczymy, jak jej ten egzamin pójdzie. Na poprzednim semestrze chyba poszła na egzamin z mm, talerzem, dobrze pamiętam? Chyba tak było. Dobra, przyspieszę jeszcze czas i zobaczymy, jak to pójdzie. Vivien oddała pracę domową z pewnością siebie i poczuciem, że nauczyła się tak dużo, jak tylko mogła. Włożony wysiłek z pewnością pomoże jej w ostatecznej ocenie z kursu. A to nie będziesz mieć teraz wyniku tego egzaminu? Ta, nie będziesz mieć, niestety, niestety. No dobrze, Vivienko, no to mm, czy ty będziesz mieć jeszcze kolejny egzamin dzisiaj?
Eee, czekajcie, który ona egzamin zaliczyła? Środa. Przystąp do egzaminu. Aha, dobra, tutaj ten, rodzicielstwo. I czy ty będziesz mieć też egzamin dzisiaj z mm, sekretów języka ciała? Jestem bardzo ciekawa. Hmm. Dobra, spróbujmy. Aha, bo ty o której masz to? O trzynastej trzydzieści. To wiesz co, daj mi tą, sw- tę swoją pracę domową. Ja bym chciała, żebyś teraz spróbowała poodrabiać. Wciśnij przycisk. Skupimy się na pracy domowej. Tutaj ktoś śpi na ławce. A czy to nie jest twoja współlokatorka obecna? Tak, to chyba jest ona. Te wciśnij przycisk zajęcia masz kiedy? Masz e, w czwartek jeszcze. Kto dzwoni? Charles dzwoni. Serio, Charles? Ja mam zajęcia. Zastanawia się, czy zechcesz przyjść na chwilę do jego domu. Mm. Zgódź się i wybierz simów. Nie, mój drogi, nie lecimy teraz do ciebie. A Zeldarka nie ma szans, bo my mamy zajęcia i chciałyśmy się spotkać z tobą poprzedniego dnia, to nie chciałeś, to, to mówiłeś, że masz korepetycję i jesteś zajęty, więc teraz to narka, teraz to Vivi jest zajęta. Vivi musi się tutaj przygotować do kolejnych zajęć. W ogóle jak jej ładnie w tym bereciku, w tym moherku. Vivi odrabia lekcję na ławeczce, ale klimacik, ale pięknie. No, Vivi do twarzy ci w berecie. Ojej, jak, jakie ładne zdjęcie mi się tutaj zrobi zaraz. O! Dobra, słuchajcie, gdyby nie ta współlokatorka, która mi trochę psuła mm, tło, no to byłoby zacnie. Schowaj do wyposażenia, nie zostawiaj tego, schowaj to do wyposażenia, Vivi. Proszę to schować. I teraz lecimy na zajęcia. Mogę ci to już kliknąć, żebyś leciała na zajęcia? Nie, nie mogę jej jeszcze kliknąć.
Bebene.
Dobra, jest, leci Vivi. O nie, egzamin końcowy! Kurczę, czemu te egzaminy wszystkie dzisiaj? Ojejku, jejku, drugi semestr kończymy, kochani, ale nam zleciało. Będziemy zaraz trzeci semestr zaczynać. Uhuhuhuhu. Ale jej fotek nacykałam, no nie mogłam się powstrzymać. Tak ładnie wygląda w tym bereciku, tak mi się strasznie podoba, że musiałam jej porobić zdjęcia. O nie, sikuje się chce! Vivi, tobie się zawsze chce, chce, chce! Wtedy, kiedy nie trzeba. Dobra, szybciej na te zajęcia, bo się spóźnisz na egzamin końcowy. No spóźnij mi się, no. No spóźnij się, no. Vivien, szybciej, błagam, błagam, bo od tego zależy twoja ocena, kobito. Co ty robisz? Czemu to dzisiaj... Aha, dotrzyj wcześniej na zajęcia. Gdzie ty idziesz teraz? Zobacz, co się dzieje. Nie, moja panno, na zajęcia, tutaj na egzamin masz iść. Vivi! Dobra, idzie, idzie. Oczywiście, jak zwykle, ja się muszę nastresować, żeby ona trafiła na te zajęcia. Co ja ci tu mogę wybrać? Nie ma interakcji, która by pomogła ci się mega skupić, więc mm, oszukiwać to ja nie chcę. Zobaczymy, jak ci pójdzie. Uczyłaś się, próbowałaś się przygotować, odrabiałaś prace domowe, więc wierzę, Vivien, że dasz radę. Wierzę, że ci się uda, że ci się poszczęści. Jejku, tutaj jaki ktoś odpicowany.
Dobra, przyspieszamy czas i liczymy mm, na to, że jej dobrze pójdzie. Trzymamy kciuki za Wiwienkę. Ostatni egzamin, jeszcze tylko trzeba obronić pracę semestralną, prezentację semestralną, bo pracę już wysłaliśmy. Vivien oddała pracę domową z pewnością siebie. Dobra, to już czytaliśmy. Czy przyjdzie jeszcze jakiś jeden komunikat? Idzie na zajęcia? Nie, na razie nic więcej nie mamy. No to panno Vivi, to ja panią zapraszam teraz już do akademika. E, czas poćwiczyć, popracować jeszcze nad twoją e, pracą, nad twoją prezentacją semestralną. Dokładnie, tak. I jak to nam się uda dopracować, dopicować, to wtedy się e, przejdziemy mm, i spróbujemy ją zaprezentować. Mam nadzieję, że jeszcze jutro będziemy mogli, bo tutaj mamy jeszcze dwa dni do końca semestru, więc powinno nam się udać to zrobić. A ja się będę powoli z Wami żegnać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zapraszam do łapkowania, komentowania i subskrybowania. Dzięki za oglądanie. No i cześć!